Cześć! Dziś opowiemy Wam o nietypowym płynie i pokażemy Wam, jak zachowuje się on w różnych sytuacjach.
Cechą płynów, którą można zmierzyć, jest ich lepkość. Lepkość nie jest to to samo co gęstość. Lepkość to inaczej tarcie wewnętrzne. Jest to właściwość opisująca ich opór wewnętrzny przeciw płynięciu. Opór ten nie powstaje na granicach płynu i naczynia, lecz między cząsteczkami.
Płyn newtonowski to ciecz, na przykład woda, która bez względu na wszelkie siły działające na nią, na przykład kamień rzucony do wody, zawsze będzie zachowywać się jak ciecz. Po dodaniu do wody skrobi ziemniaczanej w odpowiedniej ilości otrzymamy płyn nienewtonowski. Płyn ten czasem zachowuje się jak ciecz, a czasem jak ciało stałe, w zależności od siły, z jaką oddziałujemy na niego. Płyn nienewtonowski to ciecz przecząca prawom fizyki. Jako ostatnie doświadczenie wylaliśmy naszą ciecz na membranę głośnika, by sprawdzić, jak zachowa się przy różnych częstotliwościach. To nie chce współpracować. O!
Im wyższa częstotliwość, tym głośniej i membrana drga częściej. Ale częściej przyłożona siła wcale nie oznacza, że ciało drgające będzie poruszało się bardziej. Płyny nienewtonowskie możemy również znaleźć w naszych lodówkach. Są to na przykład ketchup i bita śmietana.